Błogosławiony i chwalebny Boże, Stwórco nieba i ziemi, staję przed Tobą z sercem przepełnionym wdzięcznością. W tej świętej chwili modlitwy wybieram uznać Twoją nieskończoną dobroć i niewyczerpaną miłość, które odnawiają się każdego ranka w moim życiu. Ojcze Niebiański, dziękuję Ci głęboko za cenny dar życia. Każdy oddech, który biorę, jest Twoim darem. Każde uderzenie mojego serca odbija Twoją stałą wierność. Kiedy budzę się każdego dnia, to dlatego, że Twoje miłosierdzie pozwoliło mi zobaczyć nowy świt, nową szansę, by Cię szukać i doświadczać Twojej przemieniającej obecności. Panie, wielbię Cię za widzialne i niewidzialne błogosławieństwa, które na mnie wylewasz. Dziękuję za dach, który mnie chroni, za pokarm, który podtrzymuje moje ciało, za rodzinę, która otacza mnie miłością, za wiernych przyjaciół, którzy idą u mego boku. Ale dziękuję Ci również za wybawienia, których nie zawsze dostrzegam, za cichą ochronę, za niebezpieczeństwa, przed którymi mnie zachowałeś, choć nawet o nich nie wiedziałem. Mój Boże, uznaję, że nawet w czasach trudności byłeś obecny. W nocach łez zbierałeś każdą kroplę i przemieniałeś je w ziarna duchowego wzrostu. W chwilach rozpaczy, kiedy myślałem, że nie dam rady iść dalej, Twoja siła mnie podtrzymywała i prowadziła poza okoliczności. Dlatego dziękuję Ci także za próby, bo przez nie nauczyłem się bardziej polegać na Tobie, a mniej na moich ograniczonych zdolnościach. Ukochany Ojcze, wywyższam Cię, bo Twoje drogi są doskonałe, nawet gdy nie rozumiem Twojego prowadzenia. Dziękuję za modlitwy, które wydają się nie mieć odpowiedzi, bo wiem, że Twoja mądrość widzi znacznie więcej, niż ja mogę zobaczyć. Ileż to razy to, co uważałem za odmowę, było w rzeczywistości Twoją ochroną, powstrzymującą mnie od wejścia na drogi prowadzące do cierpienia. Panie Jezu, dziękuję Ci za najwyższą ofiarę na krzyżu, gdzie przelałeś swoją drogocenną krew, aby pojednać mnie z Ojcem. Przez Twoją śmierć i zmartwychwstanie mam życie wieczne i pewność, że nic nie może mnie oddzielić od miłości Bożej. To jest największe ze wszystkich błogosławieństw i za nie będę na zawsze wdzięczny. Duchu Święty, mój pocieszycielu i przewodniku, dziękuję Ci, że mieszkasz we mnie i uczysz mnie modlitwy, gdy nie wiem, jak dobrać właściwe słowa.
Twoja obecność w moim życiu jest źródłem pokoju, radości i nadziei, która nie zachwieje się wobec burz. Wieczny Boże, dziękuję Ci za każdą osobę, którą postawiłeś na mojej drodze, za duchowych mentorów, którzy uczyli mnie Twojego słowa, za braci w Chrystusie, którzy dzielą ze mną tę drogę wiary, a nawet za tych, którzy mnie wyzwali, bo przez nich nauczyłem się prawdziwego znaczenia przebaczenia i chrześcijańskiego współczucia. Panie, wielbię Cię za codzienne możliwości wzrostu. Każde wyzwanie pokonane z Twoją pomocą umacnia moją wiarę. Każde zwycięstwo osiągnięte w Twoim imieniu świadczy o Twojej mocy działającej w moim życiu. Dziękuję, że używasz mnie jako narzędzia Twojego pokoju i miłości w świecie, pozwalając mi być błogosławieństwem w życiu innych. Ojcze Niebieski, gdy się modlę, moje serce napełnia się oczekiwaniem na błogosławieństwa, które dopiero nadejdą. Dziękuję z góry za drzwi, które się otworzą, za cuda, które uczynisz, za odpowiedzi, które już są w drodze. Moja wdzięczność nie zależy jedynie od tego, co już otrzymałem, ale także od niezachwianej ufności, że jesteś wierny, by spełnić wszystkie swoje obietnice. Boże miłości, niech ta modlitwa wdzięczności będzie jak miła woń kadzidła przed Twoim tronem. Niech umocni nie tylko mojego ducha, lecz także dotknie serc wszystkich, którzy szukają Twojego oblicza szczerze. Niech wdzięczność stanie się stylem życia, znakiem rozpoznawczym tych, którzy naprawdę Cię znają. Na koniec, Panie, zobowiązuję się żyć każdego dnia z wdzięcznym sercem, uznając Twoją dobroć we wszystkich okolicznościach. Niech moje życie będzie żywym świadectwem Twojej wierności i niech inni, patrząc na mnie, zobaczą, jak dobry jesteś i godny wszelkiej czci i chwały. Przyjmij tę modlitwę w imię Jezusa Chrystusa, mojego Zbawiciela i Pana, przez moc Ducha Świętego, który mieszka we mnie. Tobie niech będzie oddana wszelka chwała, wszelki honor i wszelkie uznanie, teraz i na wieki. Amen.